Dzień dobry, zaczynamy temat czwarty z działu trzeciego. Temat czwarty znajduje się na stronie sto dwudziestej pierwszej. Jest to Daleki Wschód po drugiej wojnie światowej. Co będziemy dzisiaj poznawać? No właśnie będziemy poznawać niektóre z państw Dalekiego Wschodu, takie jak Chiny, troszeczkę powiemy o Japonii, powiemy troszeczkę o Indochinach, o Korei. Jak wyglądało właśnie życie, jak wyglądało funkcjonowanie tych państw w okresie po drugiej wojnie. Zacznijmy od Chin. Żeby poznać dokładnie i zrozumieć to, co się w Chinach dzieje, musimy się cofnąć do okresu międzywojennego. W okresie międzywojennym, w latach dwudziestych, w Chinach wykształciły się dwa ugrupowania, które tak nawzajem się zwalczały. Pierwsze ugrupowanie nacjonalistyczne to jest Kuomintang, drugie ugrupowanie to Komunistyczna Partia Chin. I te ugrupowania przez dwudziestolecie międzywojenne zwalczają się. Mamy do czynienia z taką wojną domową w Chinach. I to kończy się w latach trzydziestych, kiedy mamy agresję japońską. Wtedy te ugrupowania ze sobą kończą rywalizować. W czasie drugiej wojny światowej tutaj Kuomintang wysuwa się na, na, można powiedzieć, na takie prowadzenie, ponieważ na czele staje tutaj Chiang Kai-shek i Kuomintang jest wspierany w walce z Japończykami przez aliantów. I kiedy Japonia kapituluje, Chiny odzyskują Mandżurię, odzyskują wschodnią część kraju, stają się jednym z pięciu państw, które zasiada w Radzie Bezpieczeństwa O N Z-u i cieszą się poparciem, Kuomintang cieszy się poparciem zarówno i państw alianckich, i poparciem Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich. Jednak zaraz po wojnie, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, wraca wojna domowa. Wojna domowa wraca w momencie, kiedy na czele partii komunistycznej staje człowiek, który jest tutaj też na ilustracji, Mao Zedong. Mao Zedong jest to komunista, który dostał bardzo duże poparcie Stalina. I w, w ciągu trzech lat tej takiej wojny domowej jego partia opanowuje Chiny, przejmuje władzę i pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku zostaje ogłoszone państwo o nazwie Chińska Republika Ludowa. Ta druga partia, Kuomintang, która do tej pory przewodziła, jest oczywiście zwalczana przez Mao Zedonga i ta dru- zwolennicy tej drugiej partii ukrywają się na takiej wyspie, która nazywa się Tajwan. Pewnie słyszeliście o Tajwanie. Tajwan dosyć specyficzny jest dzisiaj, dlatego że tak, tam ukryli się przeciwnicy komunizmu. Tajwan prowadzi w miarę demokratyczny styl funkcjonowania, ale Tajwan jest w izolacji politycznej. Państwa nie akceptują go jako państwa, natomiast Chińczycy uważają, że Tajwan powinien wrócić do tych Chin, na co sam Tajwan się nie zgadza.
<clears throat> Kiedy Mao Zedong przejmuje władzę w Chinach, oczywiście zyskuje poparcie ze strony Stalina, podpisują układ o wzajemnej przyjaźni, współpracy i chińscy komuniści przystępują do przyłączania ziem, nad którymi Chińczycy wcześniej stracili zwierzchność i w ten sposób w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku do Chin zostaje przyłączony Tybet. No i Mao Zedong, moi drodzy, rozpoczyna swoje rządy. Te rządy mamy już na sto dwudziestej drugiej, sto dwudziestej trzeciej stronie. Momencik, bo mój koteł tutaj bardzo chce wejść. Także widzicie, czasami to tak jest, kiedy Wam muszę coś nagrać. No i zaczynamy tą politykę wewnętrzną Mao Zedonga. Polityka wewnętrzna w Chinach to dwie najważniejsze rzeczy. Po pierwsze, tak zwany wielki skok. Mao Zedong z Chin, które są zacofane, biedne, zubożałe, bardzo rolnicze, chce uczynić państwo przemysłowe. W związku z tym zakłada politykę wielkiego skoku. Polega to na tym, że Chiny rolnicze trzeba szybko przekształcić w Chiny przemysłowe i najważniejszą rolę mają odgrywać tak zwane komuny ludowe. Jak sobie tutaj doczytacie, to znaczy, że trzeba stworzyć osadę, która będzie samowystarczalna, ale w tej osadzie, uwaga, nie możemy spożywać indywidualnie posiłków, tylko w grupie. Gotujemy z produktów grupowych. Negujemy istnienie rodziny, ponieważ jesteśmy jedną wielką grupą. Dodatkowo każdy mieszkaniec takiej osady powinien mieć wokół swojego domostwa wybudowany piec hutniczy i wytapiać tutaj <clears throat> wytapiać żelazo. I to doprowadziło do tego, że ci chłopi przestają uprawiać ziemię. Okazuje się, że polityka wielkiego skoku jeszcze bardziej pogłębia państwo gospodarczo. Mówi się o tym, że śmierć ponosi dziesiątki milionów osób. Mao Zedong, widząc, co się dzieje, wiedząc, że jego tak jakby pozycja jest zagrożona, bardzo szybko ogłasza drugi program, który jest na drugiej stronie. Tak zwana rewolucja kulturalna. Przekonuje młodzież, że yy, należy wyeliminować przeciwników politycznych. Z danej młodzieży tworzy tak zwaną Czerwoną Gwardię. Na masową skalę rozpowszechnia się tak zwaną czerwoną książeczkę. Ja patrzę, czy mam. O, proszę bardzo, rozpowszechnia się coś takiego. To jest rzeczywiście czerwona książeczka prosto z Chin, która przybyła. Rozpowszechnia się czerwoną książeczkę, w której mamy tak zwane złote myśli Mao Zedonga. I teraz każdy obywatel musi to przy sobie mieć, musi to czytać w wolnej chwili. Oczywiście jest to obowiązkowa lektura i, i jest to sprawdzane. Likwiduje się inteligencję, likwiduje się y, grupy wykształcone. Społeczeństwo y, ma być podane reedukacji.
Czyli ma ciężko fizycznie pracować i ma głosić poglądy, które Mao Zedong tworzy. Rewolucja trwała dwa lata, od sześćdziesiątego szóstego do sześćdziesiątego ósmego roku i tak naprawdę sytuacja w Chinach dopiero się ustabilizowała, kiedy Mao Zedong umiera. Jest to rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty, dopiero po jego śmierci, chociaż dzisiaj jak się jest w Chinach, to można naprawdę dostrzec, że Chiny nadal są mocno komunistyczne. Bardzo duża jest kontrola państwa nad społeczeństwem. Przepraszam Was. Bardzo duża jest kontrola państwa nad społeczeństwem. Mao Zedong jest, nie jest pochowany. Znajduje się mauzoleum z jego zmumifikowanymi włocami, zwłokami na placu Tiananmen. No i na placu Tiananmen wisi potężny portret Mao Zedonga, wychwalający jego do dnia dzisiejszego. I Chińczycy rzeczywiście, część Chińczyków jeszcze nadal po prostu wielbi tego człowieka. O Chinach troszeczkę na blogu będziecie mogli przeczytać. Tam, tam akurat są, jak nie przeczytać, to nawet zdjęcia pooglądać z tej mojej wizyty w Chinach. Kolejne państwo, Korea. czterdziesty piąty rok. czterdziesty piąty rok. Korea wcześniej zajmowana przez Japończyków. Japonia ponosi klęskę w drugiej wojnie i wkracza, wkraczają na teren Korei dwa mm, wojska dwóch państw. Wojska sowieckie i wojska amerykańskie. I kraj dzieli się na strefy okupacyjne. Sztuczny podział wokół trzydziestego ósmego równoleżnika. Korea Północna, Korea Południowa. Korea Północna nadzorowana przez Armię Radziecką, Korea Południowa nadzorowana przez wojska amerykańskie. Docelowo chodzi o to, żeby utworzyć po prostu dwa odrębne państwa, bo początkowo był plan, żeby to była jedna Korea, ale te rozbieżności polityczne pomiędzy jednym a drugim blokiem, wschodnim a zachodnim, no, nie są do pogodzenia i wiemy już, że powstaną dwa państwa. Na północy powstaje Koreańska Republika Ludowa, na południu Republika Korei. Następnie wojska okupacyjne się wycofują, zostawiają tylko swoich doradców i pozwalają, którzy mają się zajmować szkoleniem armii i pozwalają rozwijać się tym terenom. Sytuacja zmienia się, zwłaszcza w Korei Północnej, kiedy przywódcą zostaje ten pan, którego macie tutaj wytłuszczonego, Kim Il-sen. Kim Il-sen <clears throat> planuje zjednoczyć całe państwo należące do Korei, czyli zarówno i Koreę Północną, i Koreę Południową. Otrzymuje oczywiście poparcie Stalina, otrzymuje poparcie swojego sąsiada, czyli Mao Zedonga.
No i ma plan y, ataku, żeby zaatakować jednak tą Koreę Południową. Jest też święcie przekonany, że Amerykanie nie będą się w to angażować i ten plan bardzo szybciutko y, będzie można tutaj <clears throat> zaakceptować i zrealizować. dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku następuje atak na Koreę Południową. Truman jako prezydent Stanów Zjednoczonych o dziwo angażuje się w tą wojnę i tego się właśnie Korea Północna nie spodziewała. Nawet do tego stopnia, że z inicjatywy Stanów Zjednoczonych zostaje zwołana Rada Bezpieczeństwa O N Z u, która mm, mówi o tym, że to jest agresja. Rosjanie oczywiście bojkotują to posiedzenie, to nic jednak nie daje. I O N Z wydaje taką rezolucję, że te wojska powinny się wycofać, że konflikt powinien być zakończony. No jednak tak się nie dzieje. Wybrano dowódcę, który ma zająć się zakończeniem tego konfliktu. Jest to amerykański generał Douglas MacArthur, uczestnik między innymi drugiej wojny. No i siły O N Z-u powstrzymują ofensywę komunistów i przechodzą do kontrataku i wyzwalają Koreę Południową. I na tym powinna się historia skończyć. Jednak generał MacArthur wbrew woli O N Z-u i wbrew woli prezydenta Trumana przekracza trzydziesty ósmy równoleżnik, czyli przekracza ten, tą linię podziału między tymi dwoma częściami. Wówczas Mao Zedong jako przywódca Chin yy, czuje zagrożenie, że za chwilę może być zaatakowane jego państwo. Wysyła chińskich ochotników do Korei, no i wojna, można powiedzieć, tak rozgorzała na dobre. MacArthur, widząc, co się dzieje, próbuje namówić Trumana do tego, żeby Truman użył, moi drodzy, broni jądrowej. Truman na szczęście nie wyraża na to zgody, bo obawia się, że wybuchnie trzecia wojna światowa. W międzyczasie umiera Stalin, następuje lekkie odprężenie w stosunkach wschód-zachód. To odprężenie wykorzystuje Chruszczow, który doprowadza do podpisania takiego rozejmu, na mocy którego na tym trzydziestym ósmym równoleżniku utworzono tak zwaną linię demarkacyjną. Linia demarkacyjna to jest linia, która oddziela dwa wrogie sobie wojska. Rozdzielono w tym momencie tą Koreę na północną, południową. I na razie jest to taki rozejm i miało zostać, miał zostać docelowo podpisany traktat pokojowy.
Ten traktat nie podpisał, nie został podpisany do dnia dzisiejszego. Między Koreą Północną a Południową nie mamy oficjalnego pokoju podpisanego. Wojna w Korei, wojna w ogóle w Korei to z jednej strony klęska Stanów Zjednoczonych. Ginie również w Korei około trzech milionów ludzi, w tym trzydzieści pięć tysięcy obywatelów Stanów Zjednoczonych. To był drugi teren. O Tajwanie już tam w międzyczasie wspomniałam jako o trzecim terenie. No i kolejny teren to Indochiny. Indochiny, które tak naprawdę należały do Francji, ale w jaki sposób one należały do Francji? Ponieważ Indochiny należały, były wcześniej pod panowaniem japońskim i kiedy Japończycy wycofali się z terenów Indochin, to Francuzi próbowali tam utrzymać swoją strefę wpływów. Dlaczego akurat tam? To była jedna z najważniejszych kolonii na terenach azjatyckich. Oczywiście spotkali się z oporem, dochodziło do takich, można powiedzieć, potyczek, wojen. Francuzi początkowo co prawda odnoszą sukcesy, bo są lepiej przygotowani, ale sytuacja bardzo się zmieniła, kiedy okazało się, że w Chinach władzę przejęli komuniści. Wtedy to komuniści postanowili wesprzeć mieszkańców Indochin. I Francuzi w tym momencie już mają kłopot. Wojna w Indochinach będzie kończyła się w pięćdziesiątym czwartym roku. Francja wówczas, jest, na konferencji genewskiej jest podpisane porozumienie i Francja wyraziła zgodę na powstanie trzech niepodległych państw. Jest to Wietnam, Kambodża i Laos. Jednak ostatecznie tam w północnym Wietnamie władzę przejęli komuniści, a w Wietnamie południowym władzę przejął rząd niekomunistyczny wspierany przez U S A. O Kambodży również znajdziecie wpis między innymi w kambodżańskim, w khmerskim domu dokładnie. Także zapraszam na bloga belfer w podróży kropka p l. No i zostaje nam ostatnie państwo z tamtych terenów, Japonia. Japonia, która przecież przegrywa drugą wojnę światową, znajduje się pod okupacją wojsk amerykańskich, tracą bardzo dużo terenów w Chinach, tracą dużo terenów w Korei. Rosjanie zajmują jeszcze wyspy należące, znaczy leżące wokół Japonii. Ale Amerykanie przez to, że okupują to państwo, to wprowadzają ustrój demokratyczny. Pamiętajcie, że w Japonii jest cesarz, więc cesarz pozostał na tronie, ale oficjalnie w ogóle się nie wtrącał do polityki. Ograniczono wydatki na zbrojenia, ale te wydatki tak jakby przelano na rozwój przemysłu i okazało się, że tak dobry był ten nadzór Amerykanów, że w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku Japonia stała się drugą co do wielkości potęgą gospodarczą, ekonomiczną na świecie. No i dzisiaj jest w tym, w tym, wśród tych państw przodujących na świecie. Temat rozległy, ale temat ciekawy. Warto sobie tutaj też na mapkę wszystko popatrzeć, pooglądać, posłuchać jeszcze raz tej mojej opowieści, przyglądając się mapie. Warto zaglądnąć na bloga belfer w podróży kropka p l, żeby sobie przybliżyć, jak to, jak to właśnie wygląda Chiny, co tam z historii Chin jest, czy co tam macie z historii chociażby Kambodży. O Japonii też się coś tam pewnie znajdzie. Na tą chwilę dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.